Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zrecenzujemy sobie następną figurkę z Marvel i jest to Wolverine. Nie no, żartowałem. Zrecenzujemy sobie naszego ulubionego Wolverina, Rosomaka. I proszę bardzo, oto on. Jest to orgi- oryginalna figurka z Marvel. Pochodzi ona z dokładnie dwa tysiące dwunastego roku. I tutaj pisze Hasbro, oczywiście Made in China, bo gdzie by indziej. No. Tak się ona właśnie prezentuje. Ta na szczęście mieści mi się w kadrze w porównaniu do Hulka z ostatniej recenzji. I najpierw może zajmiemy się samym wyglądem figurki. Jest to praktycznie podstawowa wersja Wolverina, gdzie nie miała tych takich e, żadnych e, w, mm, jak to powiedzieć? No wiecie, o co mi chodzi. Jest ona po prostu płaska, tu ma po prostu taki materiał i ma buty takie e, żołnierskie, że tak powiem. Jak to źle wymówiłem, to poprawcie mnie w komentarzach. Z tyłu prezentuje się tak. Pasek ma złoty. I tutaj trochę też wystaje. Trochę to źle wygląda, bo nie jest to złote, ale da się przeżyć. Jeśli chodzi o pazury, są one, no lepiej na nie uważać, bo jednak łatwo się złamać mogą. Ym, są dość długie. Ym, może sobie zmierzymy, ile same pazury mają. I mają one, no tak, dwa centymetry. Więc, no, w porównaniu do tego, bo ten ma chyba pięciomilimetrowe pazury, mniej więcej. Tak na oko. Jeżeli chodzi o głowę, nie ma takich długich tych tutaj uszów, ale ogólnie jest spoko. Ym, oczy też nie są y, dokładnie białe, tylko takie srebrnawe. Widać to pod podświetleniem. Oczywiście w tej figurce to jest jeszcze figurka trzydziestoletnia, więc ona ma jeszcze rękawiczki. Oczywiście pierwszy mm, Wolverine pierwszy raz pojawił się w komiksie The Hulk z bodajże tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku.
I wyglądał on, no tak trochę inaczej niż on. Głowa się trochę mu różniła. A ten, no to już jest nowsza figurka, więc inaczej oczywiście wygląda. No i może zaczniemy omawiać artykulację samej figurki. Nóżki, góra, dół. Tutaj są też skrętne w yy, jak jest piszczel. Yy, kolano. Nie przepadam za tymi stawami, ale najfajniej wygląda. Tutaj też jest y, trzysta sześćdziesiąt stopni w udzie. Tutaj, no to, to już w ogóle nie będę komentował tego, bo tu nie ma kulki, tylko jest ten dziwny staw, ale ogólnie sama figurka jest mega fajna. Jest też tutaj trzysta sześćdziesiąt stopni w biodrach, również tutaj jest. I nie wiem, dlaczego nie ma przód tył. Figurka jest krzywa, co widać, ale nie wiem, dlaczego nie ma przód tył. Tak trochę się tylko pochyla. Ym, jeżeli chodzi o ręce, tutaj jest staw. On działa idealnie, bo na przykład w mojej figurce Spidermana, no to on się zacina, a tutaj jest, jak na figurkę za osiemdziesiąt złotych, no to jest bardzo dobra. Ym, tu jest też trzysta sześćdziesiąt stopni, tutaj jest łokieto i tutaj również, o, tutaj jest, przepraszam, myślałem, że tu jest ugięcie, ale tutaj jest i też jest góra, dół. Mm. Głowa, góra, dół. No, tak trochę trudno, ale jest te trzysta sześćdziesiąt stopni. Więc sama figurka dla mnie jest bardzo fajna. Mogę Wam zaprezentować również pozę dla tej figurki na mojej podstawce. Kosztowała ona na AliExpressie mnie jakieś sześć złotych. Z jeszcze dodatkowymi częściami. W sensie tam było kilka tych podstawek, no ale te czarne no to są części od tej. No i może zaprezentuję Wam już tą pozę. Tutaj, tutaj. Ona jest bardzo prosta do zrobienia. Wiadomo, że figurki z Marvel Legends trudno zazwyczaj ustawić. Są trochę nieposłuszne zazwyczaj. Ale tutaj ta poza tej figur- dla tej figurki idzie łatwo i sprawnie. No i już jest ona gotowa. Wygląda ona w taki sposób, że po prostu ten Wolverine leci na kogoś z wysokości i ma tą swoją pozę taką uderzającą. No i to było chyba na tyle z tej recenzji. Pamiętajcie, jego nikt nie pobije. A więc dobrze, zostawcie lajka, subskrypcję na moim kanale. Ja jeszcze raz nazywam się Mario dziewięć Lego i do zobaczenia. Cześć!